Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamildrzeniek.pl. W spotkaniu 12. kolejki klasy okręgowej Rybnik Racibórz spotkały się ekipy Startu Mszana i Ruchu Stanowice. Mecz na samym szczycie ligowej tabeli, dlatego emocje wyczuwalne były już przed meczem. Zobaczmy składy obu drużyn na to spotkanie. Start Mszana w bramce Mandrysz, dalej Dzierżęga, Krupiński, Kulczyk, Sikorski, Wala, Glęc, Hasior, Kamieński, Nimcz i Haban. Jeżeli chodzi o drużynę gości, oni wystąpili w następującym zestawieniu. W bramce Greiner, dalej Dudzik, Kurpiński, Stopa, Kaiser, Bodziony, Marzecki, Reguła, Suchiński, Goncerz i Podeszwa. Zobaczcie najciekawsze akcje z sobotniego pojedynku w towarzystwie niezawodnego Kamila Sobali, który miał przyjemność skomentować sobotnie starcie.
No i startujemy. Start Mszana, Ruch Stanowice. Ten mecz już tu na stadionie w Mszanie się rozpoczął. Sikorski z kolei już przy piłce. Sikorski. Sikorski, podanie po linii. Ciekawie się to zapowiada, jest dośrodkowanie, dobra okazja dla Startu, strzał jeszcze, ale dość nieudane w wykonaniu Pawła Kulczyka. Jest od razu już rozgrywana ta akcja z autu, rusza Start, dobrze zamarkowana ta piłka, jest strzał Kulczyka, spore zamieszanie, dobitka, ale sędzia pokazuje, że o bramce nie ma mowy. Było tam bodajże dotknięcie futbolówki ręką. Rozgląda się na prawo i lewo, wybrał lewą flankę, robi się groźnie, już w polu karnym Start. Spore zamieszanie, jest tam Kulczyk, ależ interwencja, choć jeszcze jest szansa gospodarzy. Strzał odbity, ale nadal Start przy piłce. Jeszcze Sikorski z dystansu, ale bramki nie ma. Nadal 0-0 po 6 minutach gry w Mszanie. Zagarnął piłkę Wala. Dobre podanie, jest groźnie, jest szansa na Start, obita tylko poprzeczka. Jeszcze zderzenie w polu karnym. Są tutaj spore uwagi kierowane do arbitra. Czy tutaj nie było faulu, czy tutaj nie powinno być rzutu karnego, ale to schodzi na dalszy plan, ponieważ piłkarze jednego zespołu, jak i drugiego mają problemy zdrowotne. Konrad Hasior, który jest najlepszym strzelcem zespołu. Jak na razie 9 bramek na jego koncie. No na pewno jego drużyna zawsze liczy w każdym meczu właśnie na niego, na to, że będzie trafiał, że będzie tutaj robił przewagę w wyniku spotkania. Teraz opuszcza jednak plac gry, no i za chwilę dowiemy się, czy będzie mógł wrócić na niego, choć śmiem wątpić. Tak, już zmierza do szatni i szykuje się zmiana w szeregach Startu Mszana.
No to prędzej czy później mogą to zrobić rywale, bo cały czas Start jest groźny, cały czas ma sytuację. Rusza Bodziony, Bodziony już w polu karnym rywali, Bodziony centrostrzał, ależ świetna interwencja Błażeja Mandrysz. No bardzo kąśliwe to było dośrodkowanie. Nieco lepiej się ustawił, wyprzedził obrońcę, no to moglibyśmy tutaj mówić już o bramce dla gości. Mandrysz. Troszkę też pod nosem, tam kilka niecenzuralnych słów powiedział sobie bramkarz gospodarzy. Teraz rusza już Pryka z dystansu, ale totalnie ten strzał nie wyszedł Salwadorowi Pryce. Tomasz Marzecki jak na razie 4 bramki na jego koncie. Zobaczymy, czy coś dzisiaj dołoży piłkarze z dziewiątką na plecach. Jeszcze okazja, jeszcze strzał Sikorskiego! Ale na dobrej pozycji był także Krzysztof Greiner, patrząc na to, jak był ustawiony bramkarz drużyny gości. Teraz dopiero wycofuje ruch. Ależ świetnie rozklepali to goście. Dudzik. Podanie po linii, dobre odegranie tam Suchińskiego, jest zamieszanie, one znów przy piłce Suchiński. Ależ świetna interwencja Daniela Nimtrza. Walam. Jest okazja, strzał z dystansu, ależ kąśliwy. Musiał się tam namęczyć Błażej Mandrysz. Ale nadal 0-0. On znowu przy piłce. Glenc. Czeka za jego plecami jeszcze Salwador, on jednak dośrodkował je w pole karne, strzał i gol! Ależ świetna akcja gospodarzy! Ależ piękny gol Pawła Kulczyka. Start 1, Ruch 0. No pięknie to wyglądało, pięknie to się skończyło. No i prowadzą gospodarze po wielu ciekawych akcjach. Mandrysz, dalekie wybicie. Sikorski do Kulczyka, niedokładne podanie, dobra interwencja Dudzika, choć dośrodkowanie ponowne, ależ okazja Kulczyka. Miał szansę na szybki dublet Paweł Kulczyk, ale ostatecznie minął się z bramką. Ruszał Kulczyk. No tak, tutaj ten wślizg był, ale niezbyt mocny. Dudzik wybija pod nogi Kulczyka, jest okazja! Jeszcze próbuje tutaj Start, ale wyjdzie ogromną ręką z tej sytuacji Ruch Stanowice. Sikorski. On już jest gotowy. Sikorski, dośrodkowanie, tylko górna siatka tutaj zwiedzona przez futbolówkę. Minęła druga minuta doliczonego czasu gry. Przypominam, co najmniej 4. Doliczone przez arbitra głównego, Adriana Sopniewskiego.
Dudzik. Dudzik mknie tutaj do środka. Próba rozegrania na klepkę, ale jeszcze będą mieli szansę goście. Dudzik, ale pierwszy Błażej Mandrysz. I to była ostatnia akcja tej pierwszej połowy, która mogła się podobać. Przede wszystkim akcje z jednej, jak i z drugiej strony. Nic, tylko czekać na drugi akt rywalizacji. Widzimy już na środku boiska strzelca jedynej jak na razie bramki w tym spotkaniu. Oczywiście mowa o Pawle Kulczyku i za chwilę będziemy mogli wystartować z drugą połową. To się właśnie dzieje. Ale więcej traci w porównaniu właśnie do startu. 28 goli zdobytych przy 18 straconych. I teraz okazja dla startu. Salwador Pryka lobuje bramkarza, ale futbolówka przelatuje za bramką. Ależ okazja, ależ pomysł Salwadora Pryki. Nie kończy się on jednak trafieniem. Nimcz, Wala, Nimcz, Wala. Znowu Wala, dobre dośrodkowanie, dobre przerzucenie piłki do Salwadora Pryki. Zszedł do środka właśnie skrzydłowy startu. Oddaje futbolówkę jednak Sikorskiemu. Sikorski, dobra wrzutka, jest groźnie, strzał i gol! Ależ niespodziewana bramka startu Mszana! Ależ pięknie to zrobił Robert Dzierżęga, zdobywając piątą bramkę w tym sezonie ligowym. No jakby się wydawało, że te procenty prawdopodobieństwa zdobycia bramki spadały z każdą sekundą. Ale z tej sytuacji, z tej okazji Robert Dzierżęga wyciągnął absolutnie wszystko. Glęc. Sikorski. No przegrał tutaj rzecz jasna. Pojedynek główkowy z Okaporą. Ale rusza jeszcze Pryka. Pryka, dobrze wysunięta ta piłka, tam jest Dzierżęga. Dzierżęga, ależ interwencja, ależ obrona, jeszcze dobitka! I tylko na strachu się skończyło, jednak warto tutaj podkreślić, jak świetną robotę wykonał Dawid Okpara. Spoglądamy na powtórkę. Znowu Salwador Pryka, znowu wchodzący do środka pola karnego niemal. I właśnie on będzie wykonywał ten stały fragment gry. Odsunął się już Grzegorz Goncerz. Reguła, Reguła z rzutu wolnego! Ależ było blisko! Ależ blisko był ruch zdobycia kontaktowej bramki w tym spotkaniu. Dobrze wyglądał ten stały fragment gry. Zobaczymy to teraz na powtórce.
Paweł Kulczyk zdobywając dzisiaj tą jedną bramkę dla Startu. Przesunął się także w klasyfikacji strzelców klubowych, ale o tym za chwilę, bo Salwador Pryka! Ależ on miał okazję, ależ on miał szansę i kolejny raz marnuje naprawdę dobrą sytuację. Takie podanie tutaj naprawdę dość ryzykowne. Bartosz Kurpiński został przez chwilę wrzucony na kozła. Dzierżęga rusza przy linii bocznej, futbolówka nie wyszła. Dzierżęga do Sikorskiego, przepuszczona ta piłka. Kamieński strzał i gol! Dobija rywala Start Mszana 3-0. Pięknie to rozegrali gospodarze. Fantastycznie tutaj przepuszczona piłka, z której skorzystał znakomicie Hubert Kamieński. No i klasyczny tutaj w tym meczu obrazek, czyli Mariusz Reguła. Przy rzucie wolnym. Reguła. Wrzucona ta piłka w pole karne, zamieszanie, ale bez problemu wyłapuje piłkę Błażej Mandrysz i tym samym Start Mszana zwycięża 3-0 z Ruchem Stanowice. Egzamin zdany na szóstkę. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za wspólne przeżywanie tego naprawdę ciekawie wyglądającego spotkania, które skomentował dla Państwa Kamil Sobala. Do usłyszenia.